<laughs> Widzieliście, jak się typy nagle pojawiły? <laughs> Czekam na te niespodzianki zanurkowania.
Oh, baby, you're hurt.
Aha, a wcześniej nie chciała mi robić nic. Okej. Wy to macie chyba, kurwa, tak zrobione, że jak jeden wejdzie, to drugiemu wyskakuje powiadomienie, że ten jeden wszedł. I przychodzą, żeby sobie cisnąć. O, kurwa! Widzieliście, co chciał mi zrobić? Ale go kurwa, patrzcie, jaka różnica czasu. Ja cię, ale to był piękny fi... Fuck. No kurwa. O, jeszcze żyje. Dobra. O, już nie. No właśnie, ten w szarym, no. Koleś jeździł po Londynie, jeździł do serwisu, gdzie zbierali się kurierzy, ale nie taka udawana kurierka. Dzieją tak kurwa niesamowite rzeczy. Siema Luki. O kurwa, baba mnie strącła z motru. Chuj w dupę. <laughs> No chyba nie, no ale... Och kurwa, i zużyłem pioruna. Zużyłem pioruna. Oj, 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 dobra, dobra, dobra. Dobra. Kurwa to po kurwa. A bo ty przeważ brightness ustawiony na sto pięćdziesiąt plus gammę na osiem. Nie no, jest ciemno. O, ty! Co to kurwa było? Skąd to było? No z chuja pospadali, kurwa. Nie cię. Nie, kurwa! Nie, kurwa! No kurwa! Oh. Dojechałem? Czy filmik się wczytał po prostu, bo mi się kurwa fuza pali, fu, fuza, fura mi się pali. A, i teraz mam motor? Ja tam jeszcze nie dojechałem. Okej. I punkt kontrolny, super.
Nawet ich... Kurwa, tam jest portal do innego świata. Był helikopter, zniknął helikopter. Ja cię. Same niesamowite rzeczy tu się dzieją. Co jest? Co jest? Co jest? Dlaczego mi... Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem.
Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem. Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem. Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem. Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem.
Oj, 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 dobra, dobra, dobra. Dobra, kurwa, kurwa. Dojechałem? Czy filmik się wczytał po prostu, bo mi się kurwa fuza pali, fu, fuza, fura mi się pali. Najlepiej to nie liczyć, ta się nie uda.
Nie kurwa, nie, nie, nie kurwa,
się nie uda. Najlepiej to nie liczyć, ta się nie uda.
Nie kurwa, nie, nie, nie kurwa,
się nie uda. Najlepiej to nie liczyć, ta się nie uda.
Nie kurwa, nie, nie, nie kurwa,
się nie uda. Najlepiej to nie liczyć, ta się nie uda.
Nie kurwa, nie, nie, nie kurwa,
się nie uda.
Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem. Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem. Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem. Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem. Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem. Ale kurwa stary fart, że zapisałem. Ale fart, że zapisałem.